Gotowe? Zobaczymy, co my tu mamy. Kola. Nie powinna być czasem zimna? Ach, jak mam się tego napić? To wrząca lawa. Schłodź się już. Sprawdźmy w międzyczasie talerz Oliwii. Też kola. Tylko zamarznięta. Ciekawe, czy da się ją nalać do szklanki. Albo chociaż odkręcić. O, o, zaraz wybuchnie. Ups. Rozzłościła się. Ej, uważaj. Nie mogę na to patrzeć. Uff, już dobrze. Brawo. Ale w dalszym ciągu jest zamarznięta. No już wyłaź. Pokaż no. Ach, ani drgnie. No trudno. Zdrówko. Au, ale wrzątek. O tak, to ja rozumiem. Kola smakuje lepiej schłodzona. Gotowe na ostatnie wyzwanie? O, jajko! Idealne na śniadanie. Zaraz. Dlaczego nie jest ciepłe? Tylko takie twarde. To oznacza, że Oliwia dostała idealne jajko sadzone. Nie ma nic lepszego niż lejące się żółtko. Patrzcie tylko. Na co zazdrościsz? Może zimne nie jest takie złe? Ach, twoje na pewno jest pyszne. Może uda mi się rozlać żółtko? No dalej. Łam się. No, średnio to wygląda. Białko to białko. Nie ma co wybrzydzać.
To może teraz ja zacznę. Eli! Wszystko w porządku? Nigdy nie widziałam gorącego arbuza. A ja zamrożonego.
No to mam zagwozdkę, ale może coś wykombinuję. Ochronne gogle i jedziemy z tym koksem. No dalej. Ale tempa. Ja.
Wiem! Weź to!
Uwaga, dzieciaki, bo będzie hardkorowo. Wow! No weź się przełam. Skąd te pokłady agresji? Serio? Zawiodłeś mnie, stary. Poddaję się.
Lepszy rydz niż nic, prawda?
No nie wiem.
Smacznego!
Pachnie jak zgniłe śmieci. I podobnie smakuje. Pychotka. Nie mogę na to patrzeć.
Chcesz zacząć, Thomas?
Mrożony kurczak. Twardy jak skała. No dalej, pomóż mi. Odmrażaj się. Auć! Trochę niehigieniczne, nie sądzisz? Poddaję się.
Sprawdźmy, co ja dostałam. Gorący kurczak!
Ej, to moje.
Świeżutki! Mmm, i idealnie przyprawiony. Ty masz swojego.
To nie fair. Mam. Moja mama będzie wiedziała, co z tym zrobić. Robi najlepszego kurczaka. Tak. Pomoc jest już w drodze.
Podano do stołu. Pokroić okruszku?
Zazdrościsz, Eli?
W ogóle. Proszę, soczysty kawałek.
O, mamy są najlepsze.
Teraz ty zacznij, Oliwia. Uwielbiam sos barbecue. Ale nie z lodami. Nie wierzę, że muszę to zrobić. Solidna gałka. Nie sądziłam, że jedzenie lodów mnie kiedyś obrzydzi. Może jak sobie wyobrażę, że to karmel. Nie będzie aż tak źle. Kogo ja chcę oszukać? Na bank będzie ohydne.
Uuu, jest źle. Gorzej niż myślałam. Serio? Syrop czekoladowy? I to ja rozumiem. No to smacznego. Lody? Są. Syrop? Jest. Nie zapomnij zamieszać. Czuję, że to będzie niebo w gębie. O tak. Mogę troszkę? Ale może już bez sosu barbecue, co? Chwila, co będziemy maczać w tej rundzie? Hej dziewczyny, tego szukacie? Lubicie kawę? Narka! Dziwna jakaś. Cukier. Słodzona kawa jest pyszna. Chcesz trochę, Emily? A ty co masz? Sól? No nie. Słona kawa. Wygląda jak cukier. Ciekawe, czy tak samo smakuje. Na zdrowie. Fuu. Bleh.
To do dzieła. Niech to. Nie cierpię sushi. Że co? Ja uwielbiam. Miejmy to już za sobą. Start! Naprawdę jest surowa? Kurczę. I do buzi. Urodziłam się z pałeczkami w rękach. Dobra, teraz jakoś pójdzie. Och, tak się nie da. Mam pomysł. Zapraszam do środka. Grunt to wpychanie na siłę. Jeszcze jeden. Przegrałaś, udało się. Beznadziejna gra, tak jak to sushi. Zaczynaj, Claire. Tak, duży, soczysty burger. Za dziesięć sekund cały zniknie. To się zaraz okaże.
Najważniejszy jest pierwszy kęs. Ale Emily coś nie wyszło. Na szczęście u Claire wszystko w porządku. Znowu? Połowa za mną. O, ale z ciebie nie zdara. No dalej, całego do buzi. Lipa. Przeżuwaj szybko. Następnym razem, Emily. Zaczynamy? Tada! Butelka wody. Łatwizna, co? Ale która będzie szybsza? Pora ugasić pragnienie. Claire, mam brudną butelkę, widzisz? Nic nie widzę. Żartowałam. Wezmę to. Nie złość się na mnie, taka gra. Chyba sobie kpisz. Przesadziłaś. Jeszcze z tobą wygram.